Natomiast do pana Ketebajewa mam takie pytanie, no czego pan jako, jako człowiek z Kazachstanu, tak, oczekuje od nas tutaj w Europie? Czy, czy, czy w ogóle czegokolwiek pan oczekuje i czy na cokolwiek pan liczy?
Вы каждый раз задаете вопрос так, что я на него должен читать, говорить четыре часа.
Za każdym razem zadaję pani pytanie w taki sposób, że w zasadzie musiałbym na nie odpowiadać cztery godziny.
Сначала небольшое отступление.
Na początek mała dygresja.
Дело в том, что я являюсь сыном вице-премьера Казахстана.
Przede wszystkim jestem synem wicepremiera Kazachstanu.
Сам я был вице-министром и вице-президентом двух крупных государственных корпораций.
Sam byłem wiceministrem i wiceprezesem dwóch dużych korporacji.
Казахстанская элита очень узкая. И я, скажем, мне сейчас пятьдесят шесть лет, я, значит, с восьмилетнего возраста нахожусь вот в этом кругу.
Elita Kazachstanu jest bardzo wąska. Mam teraz pięćdziesiąt sześć lat i można powiedzieć, że od ósmego roku życia znajduję się w tym kręgu.
Так вот, я могу сказать, что Назарбаев никогда не был коммунистом.
I mogę powiedzieć, że Nazarbajew nigdy nie był komunistą.
Большая часть руководства Казахстана последних лет, она не была коммунистами.
I większa część kierownictwa Kazachstanu z ostatnich lat nigdy nie była komunistami.
Точно так же, как вся советская элита, она, за редким исключением, они не были коммунистами.
I tak samo jak cała elita radziecka, za rzad-, poza rzadkimi wyjątkami, nigdy nie była komunistyczna.
Они, они были бюрократами, и Советский Союз развалился в первую очередь потому, что именно этот класс решил, что им удобнее будет в своих национальных государствах.
Oni byli, ta elita, biurokratami i Z S R R rozpadł się głównie dlatego, że ta klasa właśnie zdecydowała, że lepiej im będzie działać na szczeblu swoich własnych państw.
Czy więcej pieniędzy będzie można zarobić?
И я То есть получается, что то, что происходит сегодня в нашей стране, происходит в России, это абсолютно объективно и неизбежно.
Więc chodzi o to, że to, co dzieje się dzisiaj w Kazachstanie, w Rosji, to jest coś całkowicie obiektywnego i nie do uniknięcia.
То есть с этой точки зрения я всегда являюсь пессимистом, но я понимаю, что вот то, что делал я, делал Mukhtar Ablyazov, Vladimir Kozlov, оно очень сильно продвигало нашу страну и продвигает нашу страну к, скажем, к более лучшему устройству.
Z tego punktu widzenia zawsze byłem i jestem pesymistą, ale mogę powiedzieć, że to, co robiłem ja, to, co robił Abliazow, to, co robił Kozłow, sprawiało, że kraj szedł w kierunku lepszego ustroju.
Соответственно, у меня нет никакого оптимизма в отношении того, что Europa придет и нам поможет, или США.
Dlatego nie jestem optymistą, nie uważam, że Europa czy Stany Zjednoczone przyjdą i nam pomogą.
То есть в данном случае они могут сделать какое-то, что-то улучшить, что-то ухудшить, но изменить кардинально в нашем регионе они не смогут.
W danym przypadku mogą coś pogorszyć, mogą coś polepszyć, ale tak, aby przeprowadzić głębokie zmiany w naszym regionie, tego niestety nie mogą zrobić.
Но э, наша, вот моя задача, я считаю, сделать так, чтобы Europa и Соединенные Штаты Америки влияли в сторону плюса, а не минуса.
Moim zadaniem jest to, aby sprawić, by działania Europy, działania Stanów Zjednoczonych bardziej szły w kierunku tego plusa niż minusa.
Я могу честно сказать, что если бы Europa и США захотели, они Назарбаева сделали бы демократом за полгода.
I mogę szczerze powiedzieć, że jeżeli tylko Europa czy Stany Zjednoczone by zechciały, to mogliby zrobić, uczynić z Nazarbajewa demokratę w ciągu pół roku.
Для этого не нужно вводить войска или э, бросать бомбы.
I do tego nie są potrzebne żadne bomby ani żadne inne środki nacisku.
Надо просто арестовать все зарубежные активы одной тысячи семей в Казахстане. Тысячи, одной тысячи семей в Казахстане. Тысячи семей.
Trzeba tylko zablokować wszystkie aktywa zagraniczne tysiącu rodzin w Kazachstanie.
Например, я написал заявление в Швейцарии. По, по этому заявлению арестовано шестьсот миллионов евро Тимура Кулибаева, и он уже э, третий год не может их вытащить. Тимура Кулибаева. Это зять Назарбаева.
Po wydaniu przeze mnie oświadczenia czy zgłoszenia w Szwecji zostało zablo- przepraszam, w Szwajcarii zostało zablokowanych sześćset milionów euro szwagra Nazarbajewa, Timura Kulibajewa.
Кулибаева. Так вот, проблема заключается в том, я приведу цифры. Kazachstan заработал в две тысячи одиннадцатом году сорок шесть миллиардов от добычи казахстанской нефти.
Problem polega na tym, co właśnie zacytuję. Może przytoczę dane liczbowe. Kazachstan w roku dwa tysiące jedenastym zarobił czterdzieści sześć miliardów dolarów na wydobyciu i sprzedaży ropy.
Из них двадцать шесть миллиардов получили иностранные инвесторы. В первую очередь американцы и британцы, голландцы. двадцать шесть.
Z czego dwadzieścia sześć miliardów otrzymali inwestorzy zagraniczni. W pierwszej kolejności byli to inwestorzy z U S A, Wielkiej Brytanii i Holandii.
То есть, понимаете, та структура государства, которая существует в Казахстане, она позволяет крупному зарубежному капиталу зарабатывать доходность порядка семидесяти-восьмидесяти процентов годовых.
Po prostu ta struktura państwa, która obecnie istnieje w Kazachstanie, pozwala dużemu kapitałowi zagranicznemu uzyskać rentowność na poziomie siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent
То есть, понимаете,
W demokratycznym państwie zarabialiby mniej, o to chodzi, tak?
rocznie.
в демократическом государстве, я думаю, с учетом всего, они зарабатывали порядка двадцати пяти-тридцати процентов, потому что сектор рискованный нефти, нефти, нефтедобыча.
W demokratycznym państwie zarabialiby około dwudziestu pięciu do trzydziestu procent, ponieważ sektor wydobycia ropy naftowej jest dosyć ryzykowny.
Я вам приведу вообще пример. Мы отправили ценную комиссию, комиссию по ценным бумагам США заявление,
I mogę przytoczyć taki przykład. Wysłaliśmy swoje oświadczenia do Komisji do Spraw Polityki Cenowej, ustalania cen w Stanach Zjednoczonych.
письмо, в котором проинформировали, что Назарбаев в обмен на продажу китайским инвесторам части казахстанских активов получил крупный пакет акций двух китайских нефтяных корпораций.
W tym oświadczeniu poinformowaliśmy, że prezydent Nazarbajew przekazał część aktywów Kazachstanu inwestorom chińskim w zamian za akcje dwóch dużych przedsiębiorstw wydobycia ropy naftowej.
С тех пор прошло три года, они нам не ответили.
Od tego czasu minęły trzy lata i nie uzyskaliśmy odpowiedzi.